Znajdujemy się w dawnej stacji benzynowej pana Stępnia, która znajduje się w Mianowicach. Widać tutaj środki alkoholowe, dużo miodu. To tutaj mogą być jakieś osoby postronne, mogą być bezdomni. Może być tutaj
Nie siedź tak na morzu, po co mają nas widzieć?
Mogą tutaj być osoby bezdomne. Jak widać, są jakieś ciuchy. Jakiś zatem element wyposażeni. Śmierdzi tutaj coraz bardziej stęchlizną, co, ale to niektórzy nawet bym powiedział, są jakieś schody.
Plus niestety fekaliami. Poniekąd.
Jakaś noga, manekin. Tu nic nie ma. Jakaś kupa, uwaga. Jakiś krok się wysrał. Schody są betonowe. Jest tutaj w miarę normalne. Jak widzimy tutaj pomieszczenie.
Nie ma nic.
No, ktoś tutaj imprezował. Jest wino. I ktoś tutaj sypia, bo widać jakieś ubranie. Środki spożywania alkoholu, buty, jakieś mokasyny. Tu jest poddasze, panowie.
Pusto jest.
Kupy puszek, butelek po alkoholu, jakieś drzwi, tam chyba typowo pod libację.
Ale
Możliwe, że jakaś młodzież tutaj spożywa, tyła po toaletach, jak widać, zniszczona całkowicie.
Poniekąd.
Poświetl tutaj jeszcze, ty pofilmuj. Pomieszczenie, Pieron wie, może jakiś socjal, jakaś jadalnia. Drugie pomieszczenie jest zdemolowane. Na poddaszu wychodzi woda, wata szklana, mnóstwo, mnóstwo butelek, puszek po alkoholu. Tragedia po prostu. Tutaj w tym pomieszczeniu byliśmy. Na poddaszu też mamy tutaj jakiś, jest wersalka. Ktoś tutaj spał.
sklep.
Jest chleb, czyli coś tutaj.
Ale
Świeży?
wiesz co?
Jest świeży, jest miękki.
Nie, pleśń ma, już jest stary.
Ale no, pleśń może
Ale
Ale przy
wyjść.
widzisz,
obecnej technologii jakieś 2 tygodnie.
maszynka do papierosów, czyli widać, że ewentualnie ktoś tutaj śpi, przebywa.
Gdzie? No kuźwa, no takie kimono, to jest dobre kimono, nie to co...
Ale widzisz młynek?
No.
Zobacz to. Będzie młynek, nie, młynek tam do tytoniu.
Czekaj, zobaczymy, co tu jest. Puste.
A to będzie chyba młynek do tytoniu.
To?
Tak.
THC.
Aha, czyli to nie jest młynek do tytoniu, tylko do narkotyków. <laughs>
To jest ta maszynka, tak?
Kuba.
Słucham.
Pofilmuj mi tutaj.
Biegnę.
Patrzcie to. Jest jakaś dziura wykuta.
Niżej. Nie wiem, czy to nie jest od jakiejś wentylacji czasem.
Dobre. O, nie ma nic ciekawego.